Siema, z tej strony Ewant i dzisiaj zamienimy się w Peterbota, zagramy jak Peterbot i ubierzemy sobie oczywiście kilof FNCS. Gdzie ja go tu mam? Tu mam. Jezu, jestem już ślepy. Dobra, nie przedłużając, przechodzimy do gry. Dobra, więc nasz plan wygląda następująco. Lecimy na rafta jak Peterbot, przejmujemy forecasta jak Peterbot i końcowo oczywiście wygrywamy grę jak Peterbot. Dobra, więc tak, lecimy sobie pięknie na rafta. Mam idealny landing. Kilka osób tu leci chyba, albo jedna. Jeśli byś mógł, widzu, zostawić tego lajkacza i subika, to dzięki. Tylko jedna osoba? Bratek też jest zdziwiony, że tylko jedna osoba tu leci. Albo nie. Albo więcej niż jedna. Nie. Dobra, przynajmniej jedna głowa siadła. Przynajmniej ta jedna honorowa. Zarąbiście, chłopie. Nie umiem trafiać. Oduczyłem się strzelać. Ręka. Dawaj mi. Gdzie jest moja amunicja? Czemu mi bot zadał... Ja pierdzielę. Bot mi, chłopie, zbił całe HP. Czemu mi automatycznie otwiera to? Jakie gówno, nie. Dobra, nie chce mi się. Ale dzięki za PMA. W sumie to PM-y, nie PMA. Ej, ty, ale nie próbuj mnie sfull pisować. No, mój aim jest gorszy od chłopie jego full pisa. Ej, co ty robisz? Ty nobie walony. Ty walony nobie, wypierdzielaj. Walony nobie. Nie, zostaw. Nie, no piłą mnie kasujesz. Ja... Jezu, ja żyję. Jak ja żyję? Jakiś Tony Stark mnie piłą kasuje. No weź mi powiedz, czy to nie jest Fortnite. Co to jest, chłopie? Ja nie wiem, jak ja to przeżyłem. Ledwo co uszłem z życiem. Przez jakiegoś piłarza. Kosiarza, nie wiem. Wypierdziel to gówno.
Nogę, chłopie, dostajesz full piece'a. Dzięki. Ktoś się kampi? No. Ciekawe, skąd wiedziałem. Full piece, full box? Dzięki. Ale byku, co ty robisz? Halo? Jezu, mój aim. Nie wiem. Raz umiem strzelać, raz nie umiem. Jak to jest? Chłopie, mam aima jak Peterbot. Czasami, chłopie, nie trafiam z 8 metrów pompy. I to jeszcze z Gatekeepera. Dawaj mi skrzynka. Dzień dobry. Czy mogę dostać forecast? Dobra, nie chce mi się. Dawaj forecast. Co tak daleko? Halo. Czemu tu? Szybko poszło. Wręcz ekspresowo. Pa, jakie, chłopy, mam FNCS Pickaxe, widzisz? Jestem najlepszym graczem świata. Widzisz, jakiego kilofa wygrałem? Ty takiego nie masz, Bambiku. Ale jak myślicie, kurde? Jeśli mam challenge, że gram grę jak Peterbot, to mogę wziąć sobie medalion Duma? Myślę, żebym mógł, ale dla bezpieczeństwa nie wezmę go. Dla bezpieczeństwa. Tak czy siak mi tylko ułatwi grę. A ja ułatwień nie chcę. Dobra, idę na ten medalion, bo nie mogę nikogo innego znaleźć. Jeszcze jajko Ironmana się respi. Nice. O, chłop w końcu. Iron Man kolejny, nie wierzę. Lata, bratek, brat lata. Jeszcze mi używa mój... <laughs> Nie no. Czemu mi użyło dasha, to ja nie wiem. Odechciało mi się już. Zostaw te jajko Ironmana. Moje są jaja Ironmana. Co ty tu robisz? Nie, zostaw. Co ty?
Co ty masz? A ty wylatujesz. A ty mi uciekasz. Aha. Czemu on ma medalion mój? A nie, on sobie wynajął bota. Dzięki. Dzięki za koronę. Dobra, klip, klip. No. Nie, klipa mi nie dasz zrobić. Ty jesteś takim śmieciem. Nie dasz mi klipa zrobić na tobie, śmieciu. Śmietku mały. No nie, no nie da mi klipa zrobić, no. Nawet chłopie nie... Nie, dobra, czekaj. Czekaj chwilę. Teraz full skupienie, teraz. Teraz, chłopie. Teraz to robię. Tylko daj mi, chłopie, uleczyć się. I robię ci klipa. Klipa ci robię. Dzięki za haja. Nie strzela mi pompa, dzięki. Zagrałem to jak wielkie gówno, ale i tak wygrałem. Dzięki. Pompka mi nie pompi. A gdzie ten kolega, który mi uciekł? Wiem. Zbiorę jajko Ironmana. Transformacja! Siu! To jest chyba to. Tak, to jest to. Do góry! Co jest? Ale jestem Transformersem. I siu, siu. Ty nigdy tym nie latałem. Idę na medalion. Jakieś przyspieszenie, chłopie, co jest? Co to za przyspieszenie? Jeszcze raz, chłopie. Dawaj gazu. Mirek. Mirek! Psz! Mirek, wywaliłem cię! Mirek, Miruś. No nie mogę wskoczyć. A te... Nie, musisz to sklipować, musisz. Przyznaj, że to było piękne. Okej, tak zrobię. Musisz przyznać, że to było piękne. Jak ta lala. Jak dostał chłopie shitona. Wampampa. Ja dostał wampampa. Oj! I chyba uciekinier. To jest ten uciekinier mój. To jest ten? Ty co ty walisz? Trafię? Trafiłem. White.
No, nawet zginął. Coś tam miał ciekawego? Nie miał. Pójdę sobie na wyspę. Pyk, elegant. Czemu mi to zadało HP, to nie wiem. Ten Fizz jest zbugowany, tyle wiem. A w ogóle ja nigdy nie zginąłem przez tego Fizza. Zawsze mi zadał tylko HP, ale nigdy nie zginąłem. Dlatego ja lubię Fizza, bo mnie lubi. Czemu ten gościu mi podpierdzielił medalion z mojego killa? Nie, nie, nie uciekasz, nie uciekasz, ty śmieciu, nie. Nie uciekasz. No próbuję go. Śmieć. Tak go teraz, teraz go. Odstał White'a śmieć. No i gin tam, gin tam. Żebyś chłopie tam dostał pompę. 200. A ty? Co ty tu robisz? To jest bot. Siema. Ostruchy. Pierwszy nick, który dobrze przeczytałem. Waszym. Ja tu decyduję, czy macie się bić. Jasne? Jak mówię, że nie macie się bić, to nie macie. Nie, co ty? Dwóch Transformersów mamy, no. Nie wiem. Dwóch Transformersów mam w grze. Z czego się nie da trafić. Dostał White'a tam. Dobra. Dawaj mi tu tego chłopa. Tego Transformersa dawaj. Dostał, dostał. Dedaj, dedaj. Ty nobie. Ty nobie. Idę po ciebie, ty nobie. Epic jakby coś wyrzuć każdy movement z tej gry. Oprócz Fizza. Każdy movement oprócz Zarąbiście. Zarąbiście, no. Brat mi ucieka. Nie, jak ty idziesz na podciąg, jak idziesz na podciąg, to nie wiem. Co? Co? Upis? Nie! Jezu, jakbym zginął. Jezu, jakbym zginął od tego bota. Nie, nie. Brat chłopie mi przeszedł przez wszystko. Jezu, jak ja bym od niego zginął. To bym się popłakał, naprawdę. Czemu ja tak chłopie muszę dostawać zawsze? Jak jest jakiś słaby gościu, to musi mi dać pompę za 160.
A później mnie zabić. Fartownie. Ja nawet nie wiem, czy ta pompa czasami nie bije 200 w głowę. Czemu kolejny transformer? Jezus. Ja się czuję, jakbym do gołębi strzelał. Nie wiem. Ta gra 7 lat temu była lepsza. Ja teraz, chłopie, muszę za nimi łazić i do nich strzelać. I co to jest za dźwięk, to ja też nie wiem. Dobra, full boxuję tego chłopa. Daję mu full clipa. Nie, muszę się walnąć na edicie. Ty nobie, ty nobie, nie, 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 ty nobie. Ty głupi nobie. Nie uciekaj. Nie uciekaj przede mną, rozumiesz? Ja nie chciałem mu dać fajnego klipa, ale coś mi nie wyszło. Dobra, w końcu mam 1 na 1. To jest znowu ten Iron Man latający gołębio. Nie wiem. Nie wiem, jak się mówi gołębi. Gołęb. Dobra, nie wiem. Po tym odcinku idę przeczytać cały słownik. Czemu mi dasha nie dało? Wiem, klipa, klipa, klipa. Aha. Skocz mi tu. Skocz mi tu. Zrób tripla. Zrób tak. Albo nie. Tak. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Nie wiem. Nie, dobra, wiecie co? Odechciało mi się. Nie no, blokuje się o jakiś kamień, no. Nie, nie wiem, brat mnie zabije. Dziękuję. Dobra, jak Peterbot wygrałem, to jeszcze Eleczka. To co, to by było na tyle. Wygraliśmy grę jako Peterbot. Ja tylko szybko przypomnę, żebyście wbili na mojego Discorda. No i co? Do zobaczenia później.